I to jest właśnie ciekawe, bo przeciwnicy demokracji bezpośredniej zarzucają temu systemowi politycznemu osłabienie roli parlamentu i osłabienie roli partii politycznych. A w polskiej konstelacji politycznej właśnie o to chodzi. Właśnie o to nam chodzi, żeby osłabić tą wszechmocną rolę partyjnego parlamentu. Chodzi o to, aby posłowie i senatorowie wreszcie reprezentowali interesy swoich wyborców i konsultowali przede wszystkim z nimi ich decyzje, które zapadają w parlamencie. No bo w przeciwnym razie polski lud zawsze mógłby sięgnąć po tą broń, jaką są te trzy elementy: weto, inicjatywa i referendum. I dlatego parlament w takich warunkach, mówimy o ewentualnej polskiej przyszłości, parlament w takich warunkach bezpośrednio demokratyczny musiałby się stać bardziej obywatelski i bardziej demokratyczny. I to jest właściwie paradoks, jeśli my musimy mówić o demokratyzacji organów państwowych. <laughs> To już zakrawa naprawdę na paradoks.